Dzień dobry wieczór, ja się Retro Keczup i witam w kolejnej części Mount & Blade. Niespodziewana część, niespodziewana nadchodząca część! Na kolejny odcinek wczytamy grę i Keczoper powrócił po 56 dniu swojej podróży. Na tym padole, łe! <laughs> Myśmy ostatnio pomogli tym dziadygom. Tak mi się właśnie coś kołacze. Tak mi się coś kołacze. Ja bym poszedł zobaczyć, gdzie jest nasz kochany król i bym poszedł do króla pogadać o mojej szczęśliwości życia w jego królestwie. Król Jan Kazimierz, władca Rzeczypospolita. Gdzie on się... Koło miejscowości Ostrowiec. Raport ma 40 dni, to nie wiem, czy go tam zastamy. Ale ja bym poszedł gdzieś do Warszawki się zapytać, czy mnie tam wezmą? Kraków? Warszawa, tak, zasuwam. Może przy okazji spotkamy jakichś bandziorów i im nakopiemy dupskie. Cóż za kamera jak z martwego zła. Zmierzamy, całych nasz 8 tutaj jest, bo oczywiście zginęło kilku podczas walki z tymi nędznymi bandziorami. <laughs> Panie bandyto. O, czyżby dezerterzy? Moskiewski Ratajowie. Ja sobie zapiszę na wszelki zaś, bo ponieważ to są trudniejsi przeciwnicy niż zawsze. I chodźcie na solóweczkę. No co? Pożałujecie, że opuściliście swoją armię. Właściwie to są dość trudni przeciwnicy, więc troszeczkę się obawiam o swoje zdrowie. <laughs> O moje zdrowie! Czy mi się koszula nie zakrwawi, żeby mieć kolor taki jak moja ruda broda? O, zasuwają, zasuwają, panowie. Oczywiście nikogo nie trafiłem. Świetne rozwiązanie. Haps, hap! No chodź tu, chodź tu, no chodź. No gdzie tam idziesz? Gdzie tam idziesz? Do źródła strumyka, co? Zachciało się wody źródlanej, cholera jasna. Ja ci dam, kurwa, złoty potok. Ja ci dam. No dobrze, dobrze, kowboju. Ja też spróbuję do niego strzelić. A masz ty, hultaju ty. Hops, hops. No i co? No i gdzie do źródła, kurwa, wody srebrzystej, co? To jest twoja woda? Twoja woda, moskiewski ty, dziadzie ty, rataju? No właśnie, pokoczony, pokrojony przez keczopka. O, następny nadbiega. No chodź tu, hultaj. No i dobrze, to ja rozumiem. Masz, a dziabnę cię, a cóż, a cóż? Nie pozostaje mi nic innego, tylko ci dziabnąć. W nereczkę nabić, sprzedać na żadnym rynku. To ja uwielbiam. Mojego piździurka sobie naładuję. Zraniono naszego kolegę, Oksana nasza. Oberwała nasza dziewczynka. Au! Au!
Bardzo mi smutno. No, jeszcze ktoś tu jest? Schowałeś się za drzewem, co? Za drzewem się kurwa schowałeś? No właśnie, spróbowałbyś do mnie trafić. Spróbowałbyś. Oksana, truchło Oksany tam nasze kurwa. Chodź no to! Chodź no tu! Aha, no co? Znowu kolejny kurwa źródlanej wody szuka? Srebrzyste porachunki z moskiewskim tutaj ratajem. Moskiewskim ratajem! Jakżeś pięknie dostał. Twoje truchło zaszczyci tą ziemię. Zaszczyci ją! Będziesz nawozem dla pięknej Oksana. Nie! Czemu wziąłeś zginąć? Zrobię jak tą scenę jak z Neil Breen. Co przy Ferrari postrzelili jego kolegę. Trudno, trudno.
I can't believe you committed suicide. I cannot believe you committed suicide. How could you have done this? How could you have committed suicide?
I porąbany. Już możemy krzyczeć? Kieczopek musiał wszystko zrobić za wszystkich. Oksana tylko oberwała, więc fajnie. O, kolejny fatalny pistolet do oddania. I narowisty kuń. Ja sobie ten piździk wezmę, będę miał dwa piździki. Bang, bang! You shoot me. Bang, bang! Okej, tak, dokładnie to miałem na myśli. O, jeszcze bandyci są. 15 bandytów! <laughs> No za mnie możesz dostać klingeczką, to cię dziobnę. Dziobnę cię. Nabiję cię, jak są te koreczki na tych imprezach, nie? To ja go tak właśnie nabiję. Tego kurwa koreczka. Dokładnie, kureczek z serem. <laughs> Kureczek z serem. Tak bym zrobił. Tak bym dokładnie zrobił. No chodź, chodź, dziady. A masz ty, ja mam drugiego pistoleta. You shoot me down. Bang, bang. You shoot me bang, bang, bang. No kurwa, nikogo nie trafisz. W ten tłum, kurwa, świętych Mikołajów elfów strzelałem i ani jednego dziada nie trafić. To jest rozsądne, kurwa, wyjść. No co? No co mi zrobisz? No co? Święty Mikołaju, kurwa, wynająłeś sobie tyle elfów i co ja mam ci poradzić, kurwa? Populacja elfów się, kurwa, nie zgadza. No chodź, kurwa, no łachmyto srebrzysty. Ja mam szacunek do ludzi, szacunek, wielki szacunek. Chodź tu, kurwa, łachmyto wstrętny, no ja rozumiem. Dziab go, kurde, dziab. Ja mam szacunek do innych ludzi. Pełen szacunek. I oddaję ich wszystkich, kurwa, na organy. No ja rozumiem. No i chodź. I jak się cieszymy, jak się cieszę, o, jak się cieszę, też się cieszę. Dobra, nara. Olgierd teraz tym razem oberwał. Nasz drugi przyjaciel, nasz drugi friend.
Świetnie, zabieramy te wszystkie mundurki świętego Klaksa, Kleksa i ten. I niektórzy żołnierze są gotowi do awansu. Ciekawe niby kto. Strażnik, no strażnik weteran. Zmienił se kurwa czapkę. Świetne rozwiązanie. <laughs> Czy lepsza czapka świadczy, że jesteś weteranem w czymkolwiek? To ja nie mam żadnej czapki, no to mogłem się domyślić. Chodźmy do karczmy w pierwszej kolejności. Napić się wina i potańcować z dziełami. Znaczy, ani jednej dziołchy nie ma. Sporo tutaj dobrych rzeczy mam. Nikt z moich ludzi tego kurwa dziadostwa nie chciał wziąć? No weź tasę. Ej, może ty, Oksana, pokaż mi tą swoją czapkę. Świetnie w niej wyglądasz, kurwa, muszę powiedzieć, że sympatycznie. Weź sobie jakąś szablę albo coś. Jaką ty masz szablę? No to weź sobie lepszy. No kurwa, nie możesz tego unieść? Nie masz kurwa dwóch rąk? Bo ja ci dała rączki. O właśnie, no to chociaż czapkę masz lepszą. Jak widzę, to normalnie pieje, jak wygląda. No teraz wyglądasz jak człowiek, do tej sukienki ci szczególnie ci kurwa pasuje. Olgierd, no siemanko, pokaż mi swój moderunek. Okradli ci czapkę, to będziesz ty kurwa chodził w tym berecie zasranym. Przecież on miał dobrą czapkę, co się z nim stało? A nie, bo Olgierd nigdy nie miał czapki. Jeszcze bandyta? Przecież nawet nie wyszedłem z miasta, to on pod miastem? Jakie kurwa uczciwi są ci bandyci. Siedzieli pod miastem, żeby mnie zaatakować. Srebrzyście to rozumiem. Moja sława zwiększy się o 3, bo mamy przewagę w walce -2. No ale mamy ratajów, no to co może pójść źle? I księdza nawet mamy, to jak coś to ostatnie namaszczenie dostaniemy. Nie ma się co przejmować. W raju nas wpuszczą, kurwa, z otwartymi rękami. Za wszystkie sprzedane organy to ja normalnie powinienem tam nosić mnie, kurwa, aniołki mnie powinni tam fruwać, kurwa. W powietrzu powinien, kurwa, latać! No i co, nie trafiłem. Kurwa, znowu elfy świętego Mikołaja, no nie wierzę! Ileż tu można tych mordować, tych cholernych elfów? Umrzyj! Smerfetko strana, chodź tu, chodź, no chodź tu. No co mi zrobić z tą siekierką, co? Ja wiem, święty Mikołaj, kurwa, tylko darmową siłę roboczą bierze stażystów, kurwa, za 1000 zł, a później się martwi, co z tym barachłem zrobi. No i bandyci z tego wyrastają, no co ja tu dużo będę gadał, no. I masz ty bandyto, hultaj, ostre. Ja sobie drugi pistolet mój wezmę. No to ostatni hultaj został. Ała, o, ała, ale oberwałem. Mam dwa piździurki. Hops, ale ja przeładowuję. Sexy, sexy na tym koniu w ogóle. Bardzo sexy, kurwa. No i gdzie jest jeszcze jaki typu? O, oni już uciekają. Oni się boją nas. Wow, jak go zastrzelili, nie wierzę. I masz ty jeszcze raz, a co? Żeby sprawdzić, czy na pewno jego truchło już nie żyje. No, moja sława się zwiększyła i biorę te wszystkie śmieci, bo potrzebne mi to jest, nie? Bardzo mi to jest potrzebne wszystko. Do chusteczki maślanej! Chcę się z królem spotkać, nikogo tutaj nie ma.
Słoneczniki najeżdżana. A można kupić żarcie? No nie wiem, że zrujnowane, ale chciałem żarcie kupić, nie? Wiecie co? No oni dbają o klienta. Nasz klient, nasz pan powinien być. Siemanko, chcę kupić zapasy. No tak. Kosz jabłek, żryj ta jabłka. Cóż ja wam poradzę? No. Idę do Rzeczpospolitej tutaj. Piękna Warszawka. Świetne miejsce, świetne, świetne miejsce, świetne miejsce. Skierować się prosto do zamku. No i jakiś tu przydupas, a króla nie ma, co? No jasne. Hetman Jan Sobieski. Siema. Miło rad cię widzieć. Chciałem się coś zapytać. Co tutaj muszę się... Gdzie znajduje się... Gdzie jest król Jan Kazimierz do... Nie wiesz teraz, gdzie jest król Jan Kazimierz. Jak to kurwa nie wiesz? To on zginął? Czy Jan Kazimierz zginął i gra się zgliczowała, czy coś? Już kolejna goła baba tutaj czeka na coś. Pan Zagłoba, wiem, wiem. Serio? Na golasach cię ktoś wypuścił? Nie wiem, kto to był, nie wiem. Naiwny strzelec. Zmywamy się stąd. Czy jest... Nie, jest zmierzch. To wiecie co, ja sobie tutaj zostanę na noc. Kurwa, w Warszawce na noc. Ale drogo. <laughs> Oksana, ty wróciłaś na pole bitwy, a ja widziałem twoje truchło, kurwa, jak się rozkładało już na ziemi. Jak ty to zrobiłaś, kobieto? A tak, bo ona jest czarownicą, no tak. Tatarski najeźdźca, jedyny, kurwa, konnica, jaką mają. Wszyscy go najedźcie, dojedźcie go! Olgierd go załatwi. To jest mój chłopak. Mój chłopaczek. W tej czapce wyglądasz, kurwa, zajebiście. Apsa, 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 apsa. A masz! A masz! Kurwa, jak mogłem tego nie trafić? No cóż, po pleckach go musiałem pogłaskać. You shut me down, bang, bang, ba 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 ba, bang, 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 bang. Oh yeah. Już się możemy cieszyć, czy jeszcze nie? Ja się chcę już cieszyć. Aha, tu jest jeszcze jeden lamus. To ja się już... Ja chcę już rękę, kurwa, do głowy podnosić. No i dobrze. Pokrojeni. Pokrojeni wszyscy. Ja jestem zadowolony jak nigdy dotąd. Tak się dawno, kurwa, nie ucieszyłem, nie? No. Z zamordowania kogoś. Gołota z piką. Na pewno. Na pewno. Moskiewski rataj awansował. Na moskiewski rataj weteran. Patrz, no zwykle na tej drodze nie ma nawet żywej duszy, a tutaj... Okolica ta jest niebezpieczna, zwłaszcza dla takich ładniutkich chłopców jak ty. Lecz jeśli zapłacisz nam nieco grosza, to bez przeszkód dojdziesz gdzie chcesz. Ode mnie dostajesz klingo pod żebra. I najlepsze jest to, że inni buntownicy się dołączyli do nich. I teraz jest 17 na 8. Ale moja sława się zwiększa o 3. Źle. Wszyscy już będą znać moją rudą brodę. Tak dokładnie, tak dokładnie. Wszyscy będą... To jest rudą brodą. A panienki będą...
Tak będą robić. Dokładnie. A to jest sama piechota. Jak oni mają szansę, jak my mamy rataja weterana w naszej drużynie? Hopsa! I oczywiście nikogo nie trafiłem. Dobra, to ja sobie zejdę z konia, bo jestem taki już pewny siebie, że już wszystkich mam w dupie. Dokładnie, dokładnie. No i co? No i co mi niby zrobisz, co? Jesteś ty ładniutki, wy macie takie ładniutkie buźki, kurde, chłopaczki. Oj, piękna łysina. Muszę pogratulować. Wyhodować taką łysinę to jest coś, naprawdę. No, bandyci, jak chodźcie, chodźcie, bandziurki, no chodźcie, łupieżcy. Łupieżcy to są ci najgorsi. No, właśnie widzę, stary dziadzie. Tak, bierz, dam mu 500 talarów. Chyba mu, no chyba raczej nie. Takim dziadom mam dać 500 talarów. Serio? 1000k gold, please, po prostu, no. Ledwo co zobaczyli wąsa u siebie na buzi, a ja mam im dawać forsę. Jakieś stare dziady, wszystkich emerytów, kurwa, świata zrekrutowali jakichś gołowąsów. Ja mam im dawać forsę. Świetne rozwiązanie! Świetne rozwiązanie! Chociaż w garniturach są ubrani są. No to jakiś korpo dziady. Korpo stare dziady, korpo emeryci. Dobrze, pokaż im, Oksana, pokaż im. Ło, to Oksana, ty to jednak jesteś... Z tobą gadałem, ty siwy bachorze? No to trudno, już nie żyjesz. Nie dajcie mu uciec! O, dobra, już się zwinął. Już się zwinął. O, jednego możemy pojąć. Za żonę dosłownie prawie. Bierzemy weterana. Wow, ale super, ale super rzecz. Zużyte buty z lumpeksu. Świetne narzutkę nawet jakąś znalazłem, że jak ja się cieszę. Idziemy do willi. I mamy nowego kolegę w naszej drużynie. Powitajcie go, to Noga i nawet jeździ na patataju. Jest świetnym, świetnym koleżką, świetnym koleżką. I wprowadza coś do oddziału, a skąd? Oczywiście, że nie. No może przynajmniej będzie dobrze mordował. Dezerterzy! No to ja rozumiem! Uwielbiam napadać na dezerterów. Na biednych, niewinnych dezerterów i łachmytów jeszcze w przedzie. Coś tu dużo się naroiło tego dziadostwa. Tak, możesz dostać w dupę co najwyżej ode mnie. A masz, a masz! O, schowali się do swojego obozu jakiegoś dziwnego. A ja bym się może ukrył za kimś, żebym nie oberwał hita. O, noga, jak ty zasuwasz! Panie! Już cię lubię, oglądać cię z tyłu na siłę. No, albo nie. What? Ale oberwał. What? Aha, aha. Jup, jup, jup. I zsiadam z koniucha. Siadaj z koniucha. I będziemy się tłuc z tymi lamusami. Hopsy, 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 hopsy. Masz ty szpadą w dupę. Między poślady cię załaduję. No, no, no. Jak ty pięknie machasz tym swordem i dupą. Ała! Oż ty. O, koniuchami będziesz tu? Koniuchami będziesz tu?
No co, no co, no co, no chodź, chodź, nie wstydź się. No nie wstydź. Au! Ty łachmyto. Dezerterzy, żeby mnie takiego uczciwego człowieka jak ja, który morduje tylko bandytów? Ja wymierzam sprawiedliwość, nigdzie nie uciekniesz. Dobrze, nogę im sprzedałeś kosę pod żebra. To ja rozumiem. Masz jeszcze jakąś spluwę? Nie. Ej, nie uciekaj! Nie wstydź się, nie uciekaj! Jak się zwinął w kulkę. Na pewno będzie miał depresję po tym ataku, albo zginął. No cóż. Zwerbujemy Dragona i szwedzki rataj. Woohoo! Ale mamy super wieśniaczkę. I oczywiście, że wieśniaczkę to zwerbujemy. U nas nie ma ten. Nikt się nie patrzy na płeć. I pierwsza zginie ten babsztyl. No ale cóż, nie, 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 nie. My nie patrzymy na płeć. Nogaj! Znowu zgarnął mi sprzed nosa najlepsze miejsce. I nawet nie przeprosił. Jeśli ten Tatarzyn nie nauczy się kultury, będę musiał udzielić mu lekcji. Nieźle mu powiedziałeś, Olgierd. Niech Nogaj na przyszłość uważa, że po twojej stronie jestem. Pokaż mi dupę Nogaja. Gdzie jest Nogaj? Gdzie jest Nogaj? No co ty odwalasz? Co ty odwalasz? W tej czapce coś tutaj dymisz? Pokaż mi swój moderunek. Tak, masz świetną czapkę, którą sprzedał za parę groszy. I pięknie wyglądasz nago, więc przyjdzie nam rozstać się na jakiś czas. Tak, musiałem odebrać swoje 3 stówy. Oksana awansowała. Pokaż mi swoje umiejętności. Dziewczyno, ty nic nie potrafisz dźwigać w ogóle. Masz żelazną skórę sobie podnieść trochę. Kolejni bandyci. Co za przyjemny. Jest wieśniaczka. Dobrze ci idzie. Dobrze ci idzie, obserwuję cię. Jak chcesz awans, to wiesz do kogo odbijać, nie? <laughs> Nie, ja nic nie insynuuję. Ona ma równe prawa u nas w oddziale. Tylko że nie ma konia. Ciekawe, na co awansuje. Wieśniaczka kuarka. Przepraszam, <laughs> przepraszam, nikogo nie chciałem urazić. Ona normalnie lata sobie z kijem i może kiedyś dotrze do oddziału wroga, jak już zostanie wymordowany. Hopsa! Hopsa, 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 zamorduję cię i przy okazji kichnę też. Chodź, Oksana, jak sobie radzi. Kurde, jestem cały czas pod wrażeniem tej dziewczyny. Keczoper mu zadał z koniucha. Szwedzki rataj to nowe nabytki do naszej drużyny. Mi nie uciekniesz, kowboju. Upsa! Jest, możemy się cieszyć. Keczopek pozbawił ich życia. Jak się cieszę. Kolejna dostawa łachów do Ciucholandu i możemy stąd... Przecież tu już nie jesteś u nas w drużynie, łachmyto! Nie odzywaj się! Aż się lampa przewróciła z tego krzyku. Kurwa, łachmyta się odzywa, mimo że już go dawno wyrzuciłem. Nagolasa stoi przede mną. Gdzie on, kurwa? Był w okolicy i przyszedł do mnie się pochwalić?
No kolejny bóg w grze. No, świetne rozwiązanie. Idziemy do królewca. To jest jedyne dobre miejsce na odpoczynek. Królewiec u Szwedów się czuje jak w domu. Nie no, nie chciałem tak powiedzieć, nie chciałem. Jestem Polakiem, tylko że król chyba polski jest w ogóle w niewoli, ale to świetne rozwiązanie w ogóle. Nikt nie wie, gdzie on jest. No to musi być chyba w niewoli. Dobra, my już mamy w sumie ludzi. Podróżnik, pośrednik. O, siema, siema, tak, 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 wiem, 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 pogadaliśmy. Bierzcie tego łupieżcę na organy. Zróbcie z niego dobry pożytek. Skórę na Michaela Jacksona. Znaczy, no, nie chciałem tego powiedzieć. Idziemy na rynek jeszcze, sprzedać jakieś śmieci. Spójrzcie, jakie piękne łachy z Ciułolandu. Kałamarz, no tak. Coś tam, coś, coś tam, coś tam, masz, proszę. Kolejna kolekcja bandytów do zamordowania. Jak ja się cieszę, Oksana również wygląda. I pani wieśniaczka, która biegnie na samym końcu. U nas każdy może znaleźć swoje miejsce. Tak, zatrudniamy też przez internet. Możecie wysłać swoje CV. Będziecie na samym końcu całej naszej drużyny. No ale cóż, ale nie zginiecie przynajmniej, nie? A forsa się zgadza. Kolejne elfy świętego Mikołaja do zamordowania. Opsa, elfy, srebrzysty, jedwabisty, masz ty ze Sworda. Czemu ja w ogóle nie latam z tarczą, to ja nie wiem. Powinienem mieć tarczę. Może w przyszłości zainwestuję troszeczkę w siebie. Nie no, tarcza by mi się przydała dopiero jak będziemy napadać na jakąś mieścinę. I tak! Udało się zwyciężyć i w tych okrzykach zwycięstwa żegnam się z wami. Trzymajcie się, zdróweczka. Uważajcie na ogień i miecz w przyszłości i zapraszam do kolejnej części. Na razie. Buziaczki.